Dzień dobry, coraz lepsi przedsiębiorcy, coraz lepszy event zbliża się wielkimi krokami. Już siedemnastego i osiemnastego listopada spotkamy się w Warszawie, żeby wysłuchać cyklu prelekcji na temat zmiany w biznesie. A dzisiaj porozmawiam na ten temat z panią Sylwią Rybak, która jest trenerem, konsultantem, coachem, wykładowcą akademickim. Sylwia Rybak uczy otwartości na zmiany, uczy radzenia sobie w trudnych momentach, wzmacniania pewności siebie. Prowadzi też projekty z zakresu stresu, emocji, wypalenia zawodowego, ale też budowania relacji i pokazuje liderom, jak budować prawdziwe, autentyczne i efektywne przywództwo. Witam serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Jedna rzecz tylko nie wybrzmiała, że te wszystkie rzeczy, których uczę, dotyczą budowania naszej odporności psychicznej, czyli zasobów psychologicznych, czyli wzmacniania siebie tak od wewnątrz.
Właśnie takie wewnętrzne wzmacnianie siebie, budowanie takiej naturalnej pewności siebie ma kluczowe znaczenie w świecie, który ciągle się zmienia, w świecie, w którym ta dynamika zmian jest coraz większa. Żeby podołać tym zmianom, tym koniecznościom wprowadzania zmian praktycznie w każdej branży biznesu, warto zadbać o tę odporność psychiczną. Ona może ułatwić radzenie sobie ze zmianami, stawianie czoła ewentualnym kryzysom. Pani Sylwio, co należy robić? Czego warto się nauczyć, żeby łatwiej radzić sobie w obliczu tych trudności? Czy może Pani udzielić kilku porad na temat tego, jak przedsiębiorcy mogą zadbać o siebie w czasie kryzysu albo trudnej zmiany?
E, mamy parę minut, więc przynajmniej mogę parę rad zasygnalizować, ale chyba chciałam zacząć od tego, żeby powiedzieć dosłownie jedno zdanie o tym, czym w ogóle jest kryzys, tak? Bo każdy może sobie wpisać w Google'a i dostanie mnóstwo definicji, natomiast jak mówimy o kryzysie, to generalnie mówimy o sytuacjach, kiedy działamy pod presją, w niesprzyjających warunkach, kiedy zmagamy się z trudnościami. I mówię o tym po to, żeby pokazać pewien kontekst, bo taki kontekst to jest ten moment, kiedy odporność psychiczna nam jest potrzebna. Jeśli jej nie mamy, to nasza głowa, która powinna nam pomagać w radzeniu sobie w różnych rzeczach, może temu nie podołać i może zamiast nam pomagać, sabotować nasze działania. Stąd no właśnie w kryzysie potrzebujemy bardziej niż kiedykolwiek zadbać o siebie, bądź powinniśmy właściwie zadbać o siebie przed kryzysem, a myślę, że każdy z nas choć raz w życiu widział mem pod tytułem jedyną stałą rzeczą w tym świecie jest zmiana. Ze zmianami łączą się różnego rodzaju kryzysy, bo wchodzimy w sytuacje nowe, w których nie mamy utartych sposobów działania. No i teraz do rad. Możemy pomyśleć o tych radach dwutorowo, no właśnie w taki sposób, co zrobić, żeby się uodpornić, zanim kryzys nadejdzie, jak o siebie zadbać, I to, co możemy zrobić w tym obszarze, ponieważ myślę, że takie słowo jak budowanie poczucia sprawczości, na co, na co mam wpływ, to się bardzo pojawiało w różnych kontekstach przez ostatnie parę lat. Mieliśmy pandemię, teraz mamy za naszą granicą wojnę, więc jakby dużo pojawia się kontekstów, w których zaczynamy mówić, no ale co ja mogę w tej sytuacji zrobić? Podobnie jest z kryzysem, kryzys, który dopada przedsiębiorców, związany z różnego rodzaju rzeczami. To też jest ta sytuacja, na którą możemy się uodpornić i w której poczucie sprawczości jest nam bardzo potrzebne. To jest rzecz, o którą możemy zadbać, o którą, którą możemy się nauczyć budować, wzmacniać przed pandemią. Na co ja tak naprawdę mam wpływ? Co mogę robić własnymi e, rękami, co ode mnie zależy. Budowanie poczucia sprawczości to też uczenie się akceptowania tego, czego zmienić nie mogę, czyli brania tego pod uwagę, ale nie roztrząsania tego za długo, ponieważ w ten sposób tracimy cenne zasoby na to, żeby zająć się rzeczywiście rzeczami, które są w naszym zasięgu. Zbudowanie poczucia sprawczości, umiejętn- budowanie umiejętności koncentrowania się na tym, co ode mnie zależy, na co mam wpływ, jednocześnie akceptowanie rzeczy, które muszą być zaakceptowane, które muszę wziąć pod uwagę po to, żeby nie spalać swojej potrzebnej energii. To jest jakby to, czego możemy się nauczyć, zanim jeszcze jakikolwiek kryzys nas dopadnie. To też jest takie piękne zdanie z książki, że nasz mózg jest jak rzep na rzeczy negatywne, a teflon na pozytywy. Czyli przed, przed kryzysem uczymy się przytrzymywać tego, co dobre, w czym jestem dobry, co potrafię robić, co jest w zasięgu mojej kontroli, żeby mieć w pamięci i mieć taką kartę na wszelki wypadek, jak przyjdzie kryzys, żeby sobie ją wy-, wyciągnąć, przypomnieć i wiedzieć, że ja mam już w swoim doświadczeniu sytuację, w których sobie poradziłem, mam możliwości, mam zasoby, mam kompetencje. Czasami tej wiedzy nam brakuje. I o ile jak nas boli ząb, to wiemy, że musimy iść do dentysty, to czasami w kryzysie nie mamy takiej podpowiedzi, takich automatyzmów wypracowanych. Te automatyzmy można wypracować, zanim jeszcze przyjdzie kryzys. Czyli to jest jakby to, co robimy przed kryzysem. Przed kryzysem warto nauczyć się też budować sieć wsparcia. My jesteśmy ludźmi, naszą cechą jest to, że potrzebujemy mieć inne osoby dookoła. Warto mieć też taką sieć zbudowaną, jak się ją buduje, jak się na niej opiera, jak się buduje to, o co wcześniej mówiłam, poczucie sprawczości. Te wątki będę również roz-, ro-, rozwijać na naszym spotkaniu. Natomiast to są rzeczy, które robimy przed. No ale kryzys może nadejść. Możemy nie zdążyć zbudować poczucia sprawczości, możemy nie zbudować tych wszystkich asów w rękawie, po które możemy, możemy sięgać. Kryzys to jest taki moment, kiedy stajemy pod dużą presją, kiedy nasza głowa zaczyna intensywnie pracować. Paradoksalnie powinniśmy wtedy zwolnić, zatrzymać się, przejść na spacer, złapać trzy oddechy i dopiero wtedy reagować. Okazuje się, że nasze automatyzmy każą nam działać szybko i natychmiast i nasza głowa zaczyna bardzo intensywnie pracować, przerzucać różne, różne myśli. I to, czego się uczymy, zarządzając kryzysem, to to, co robić z tym, co się dzieje w naszej głowie. Ponieważ nasza głowa, tak jak powiedziałam na wstępie, może nam albo pomagać, albo nas sabotować. I teraz bardzo często, jeśli Skonfrontujemy się z jakąś trudną sytuacją, z czymś, co nas, mówiąc kolokwialnie, dociśnie, to jeśli nie mamy zbudowanej wcześniej odporności psychicznej, tej gotowości i jakby umiejętności radzenia sobie ze zmianami, z kryzysem, to to, co się zaczyna odpalać w naszej głowie, to są pytania, to jest taki wewnętrzny dialog, który sprawia, że albo jeszcze bardziej zamieramy, albo zaczynamy łapać się tych rzeczy, które absolutnie nam nie pomagają. Bo na przykład odpala się nam takie pytanie w głowie, dlaczego mi się to przydarzyło? Dlaczego rząd, samorząd, inflacja, banki, kredyt, dlaczego, tak? Czyli jakby nasza głowa odpowiada nam pytania, które sprawiają, że albo utykamy w miejscu, albo jakby zaczynamy się cofać, tak? To się bardzo ładnie oczywiście w psychologii nazywa, ten negatywny dialog wewnętrzny. Czasami mówimy, że to są takie gremliny, które nam się w głowie pojawiają. Teraz bardzo modnie mówi się o tym, że to jest krytyk wewnętrzny, czyli taki gość, który siedzi w naszej głowie i mówi, <laughs> stary, nie dasz rady. Nie? To jest taki kryzys, który się na pewno powali, tak? I teraz umiejętność rozpoznawania tego, że właśnie takie mechanizmy nam się odpalają i one są absolutnie przeciwskuteczne, jest jakby pierwszy krok do tego, żeby rozpoznać, że ja w kryzysie wchodzę w taką spiralę, która mnie do przodu nie doprowadzi. I teraz umiejętność zamieniania tych pytań na takie, które mnie ruszą z miejsca, czyli zamiast pytać siebie, dlaczego mi się to przytrafiło, zadać sobie we własnej głowie pytanie, to biorąc pod uwagę tą sytuację, jak mogę zareagować, jak mogę wykorzystać to, co się teraz zadziało do tego, żeby powziąć jakieś działania, to ta umiejętność jest kluczowa, żeby ruszyć do przodu w kryzysie. Jest fantastyczna książka, która opisuje cały, że tak powiem, protokół postępowania. To są proste kroki. O tej książce będę też mówić, ale też będę mówić o tym, jak zamieniać swoje pytania, jak wyjść z tego, dlaczego mi się to przytrafiło, do tego myślenia, no ale się przytrafiło, to co teraz mogę, mogę, mogę zrobić. Jest taka piękna metafora, że my możemy albo iść drogą wyrokującego, czyli biczować siebie, albo biczować sytuację, w której się znaleźliśmy, albo możemy iść drogą uczącego się, czyli biorąc pod uwagę to, co się zadziało, jakie mam perspektywy. Czasami będą to perspektywy trudne, a czasami będą to rzeczy, które rzeczywiście mogę zrobić. Umiejętność przeformułowywania tego, co się dzieje w naszej głowie, jest jednym z kluczowych elementów radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Czy to borykania się z kryzysem zewnętrznym, czyli no właśnie inflacja, czy z kryzysem wewnętrznym, czyli ja coś w sobie zauważam, w relacjach zauważam. I w jednym i drugim przypadku ta umiejętność pracy z własną głową, czyli sprawianie, żeby głowa była moim pomocnikiem, a nie moim sabotażystą, będzie jedną z warunków, z takich, powiedziałabym, kluczowych warunków do tego, żeby iść do przodu.
Pani Sylwio, widzę, że zbliżamy się do dziesiątej minuty, także zbliżamy się do końca, ale myślę, że fantastycznie wyczerpała Pani tutaj temat, jeżeli chodzi o takie zajawienie tematu, taką zapowiedź tematu, bo więcej na ten temat nasi widzowie będą mogli dowiedzieć się już podczas coraz lepszego eventu, który odbędzie się, przypomnę, siedemnastego i osiemnastego listopada. Bardzo dziękuję za rozmowę, no i zapraszamy razem z panią Sylwią na Coraz Lepszy Event. Do zobaczenia w Warszawie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.